Ludzie od zawsze szukali przyjemności. Lubili jeść, pić, kochać się i lenić. Jednocześnie wybuchali gniewem, rywalizowali, zdradzali się i zazdrościli. Popełniali grzechy. Dziś nadal to robimy, ale inaczej nazywamy. Słabością, wadą, ułomnością, czasem nawet chorobą. Zobaczmy dziś, jak zmienił się grzech nieumiarkowania. Czy nadal oznacza on nadmierne picie i jedzenie? Czy może dziś oznacza on znacznie, znacznie więcej? Pokusy czają się wszędzie. W sklepie, w lodówce, w klinice chirurgii plastycznej, na siłowni, na ulicy. Czasem wystarczy tylko jeden bodziec, który przeradza się w niszczącą i obsesyjną miłość. Nigdy wcześniej nie traciliśmy tak kontroli nad własnym życiem jak dzisiaj. Współczesne nieumiarkowanie to znacznie więcej niż dwie butle wina czy biesiadna uczta. Zapytałam przechodniów, czy mają jakieś nałogi. Chciałam zapytać, czy ma pan jakieś nałogi?
Mam.
Jakie?
Papierosowe.
Czy jest pan uzależniony od telefonu?
Jestem uzależniony od telefonu.
A ma pan jeszcze jakieś inne nałogi?
Papierosy, alkohol.
Zakupy zdecydowanie.
No. A ile tak godzin maksymalnie możecie na tych zakupach?
Cały dzień. Bez umiaru.
Zdecydowanie czekolada. Tabliczka potrafi pójść.
Na godzinę?
Myślę, że w dziesięć minut sobie poradzę.
Miał pan jakieś epizody w życiu, gdzie trudno było się kontrolować?
A powiedzmy jedzenie, seks.
Ja czuję, że jest pan często na siłowni.
Kiedyś chodziłem, ale teraz już nie.
Jak często kiedyś?
Trzy razy w tygodniu.
Nie było takiej różnicy, jak pan przestał, zaczął, przestał chodzić i, i od tego, jak pan chodził?
Nie no, to oczywiście metodami domowymi, jakieś pompeczki z rana.
Dwie pompeczki z rana i trzy pompeczki z rana i już jestem zrelaksowana. Najczęściej wszystko zaczyna się niewinnie. Jeden papieros, jeden kieliszek, jeden cukierek. Ogarnia nas od dawna oczekiwana chwila przyjemności, relaksu, uspokojenia. Jeden papieros zamieniamy na paczkę, jeden cukierek zamieniamy na dwa, kieliszek na butelkę. Dlaczego niektórzy mogą wypić drinka lub dwa i czuć satysfakcję, a inni nie skończą, dopóki nie opróżnią całej butelki? Dlaczego dla niektórych jedzenie zamienia się w wielkie obżarstwo?
Większość z nas deklaruje, iż ma pełną świadomość tego, co je i ile je. Zobaczmy jednak, czy w pewnych sytuacjach, na przykład gdy jesteśmy pod presją czasu i mamy nieograniczony dostęp do jedzenia, tracimy kontrolę nad własnym zachowaniem. W tym eksperymencie wykorzystam stoły pełne jedzenia w centrum Warszawy. Każdy może zjeść ile chce, ale moja promocja trwa tylko dziesięć minut. Jedzenie zniknęło w ciągu trzech minut. Presja czasowa tworzy iluzję niedostępności. Musimy najeść się, bo za chwilę zabraknie. Nie jesteśmy głodni, ale jemy. Nie wiemy, czy za chwilę będziemy głodni, ale bierzemy na zapas. Anoreksja to kolejne współczesne nieumiarkowanie, tym razem w niejedzeniu. Żeby zrozumieć osoby cierpiące na anoreksję, spróbuję zajrzeć na ich stronę, zobaczyć, co myślą, czują, czego potrzebują. Wejdę na stronę dziewczyn, które określają siebie mianem motyli. Zobaczmy zatem, co piszą. I jeśli nie jesteś chuda, to znaczy, że nie jesteś atrakcyjna. Bycie chudą jest ważniejsze od bycia zdrową. Będziesz się głodziła i robiła wszystko, co w twojej mocy, aby wyglądać coraz szczuplej. Będziesz liczyła każdą kalorię i ograniczała ich ilość. Najważniejsze jest to, co mówi waga. To proste. Chudnięcie jest dobre, a przybieranie na wadze złe. Brzmi to trochę jak żart, ale to nie jest żart. Dla tych dziewczyn to jest cały ich świat. Wierzę w potęgę kontroli, która jako jedyna może wnieść porządek w chaos, którym jest mój świat. Czy ich świat zyskuje dzięki niejedzeniu i czy to jest naprawdę kontrola, czy może to jest właśnie iluzja kontroli? Pewne japońskie przysłowie mówi: najpierw człowiek bierze kieliszek, potem kieliszek bierze następny kieliszek, a potem ten kieliszek bierze w posiadanie człowieka. Co mówią statystyki? Ponad półtora miliarda osób na całym świecie ma nadwagę. czterysta milionów ludzi jest otyłych. Jednocześnie co trzecia osoba stosująca dietę choruje na bulimię lub anoreksję. Prognozy są zatrważające. pięćdziesiąt tysięcy ludzi umrze w najbliższych latach z powodu złych nawyków żywieniowych. Jedzenie stało się zatem pokusą śmiertelną. Dokąd nas zaprowadzi?
Ceniony psychiatra Antoni Kępiński pisał, że ciało pozostanie dla człowieka zawsze tajemnicą, bo jest źródłem przyjemności, ale i bólu. Przyciąga ludzi i odpycha jednocześnie. Od ciała wreszcie zależy w znacznej mierze obraz własnej osoby. To ciało było zawsze narzędziem do budowania zadowolenia z samego siebie. W wielu kulturach upiększanie go było i jest elementem tradycji. Jak współczesne nieumiarkowanie znajduje wyraz w tym, co robimy z własnym ciałem? Kierowana ogromną ciekawością, w pierwszej kolejności udałam się do kliniki chirurgii plastycznej. Wszystko, co zdarzyło się potem, było dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Jestem pewna, że wielu z Was marzyło o takiej chwili. Leżysz na stole operacyjnym. Fakt, trochę się boisz, ale wiesz, że za chwilę twoje marzenie się spełni. Wraz z drobną korektą nosa odmieni się całe twoje życie. Jak zejdziesz z tego stołu, będziesz bardziej pewny siebie, bardziej szczęśliwy, zmienisz pracę na lepiej płatną i znajdziesz wreszcie idealnego partnera. Warto się poświęcać dla takich zmian. Zastanawiam się, jak zmieniłoby się moje życie, gdybym wprowadziła kilka zmian w swoim wyglądzie. Czy gdybym była atrakcyjniejsza, miałabym szansę zostać gwiazdą B B C? Poprosiłam chirurga plastycznego o przeprowadzenie symulacji komputerowej. Chciałam dowiedzieć się, jak mogłabym wyglądać po kilku korektach plastycznych. Dowiedziałam się, że moim słabym punktem jest nos. Należałoby go zwęzić i usunąć garb. Ponoć mniejszy nos pozwala dłużej zachować młodość. Gdybym dodała do tego usunięcie zmarszczek mimicznych, wstrzyknęła tłuszcz w policzki i skróciła podbródek, efekt byłby hollywoodzki. Czy chciałabym tak wyglądać? Chyba tak. No dobra, tak. Ale czy muszę tak wyglądać, żeby siebie akceptować? Wszystko zaczęło się w Hollywood. Tam po raz pierwszy próbowano spełniać marzenia o wiecznej młodości, idealnych kształtach i nienagannych rysach. Cały świat obserwował metamorfozy Pameli Anderson, Cher, Madonny czy wreszcie Michaela Jacksona.
Część moich pacjentów przychodzi do mnie ze zdjęciami gwiazd i, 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 i chcieliby mieć podobne rysy twarzy. Ja zresztą w tym nie widzę nic złego, jeżeli, jeżeli to wszystko się odbywa w jakichś granicach rozsądku.
Statystyki mówią same za siebie. W Stanach Zjednoczonych wykonuje się dziesięć milionów operacji plastycznych rocznie. Jak przekonałam się w klinice, ta moda trafiła już do nas. Polki zaczęły poprawiać swoją urodę chirurgicznie. I tak jak ich koleżanki zza oceanu, nie znają już umiaru.
Klienci, którzy przychodzą na kolejną operację, wędrują od kliniki do kliniki, żeby sprawdzić, czy mogą się zoperować po raz kolejny. Na ogół związane jest to z ich takim hiperestetyzmem, jak my to nazywamy. To znaczy, że pacjent oczekuje, że będzie jeszcze lepiej wyglądał niż wygląda. Mają uczucie, że jedna brew jest o dwa milimetry wyżej od drugiej, że nos jest troszeczkę za szeroki po prawej stronie, a po lewej nie.
Wprowadzamy te wszystkie zmiany po to, żeby być bliżej ludzi, żeby być przez nich akceptowanymi i kochanymi. Paradoks polega na tym, że tracimy w tym wszystkim własną tożsamość i upodabniamy się do lalek. Pytanie pozostaje takie, kto chce żyć z lalką? Operacje plastyczne to jedno, ale ciało możemy upiększać jeszcze w inny sposób. Body painting, czyli malowanie ciała za pomocą tatuaży, jest coraz popularniejsze. Kolejki chętnych rosną, bo na tatuaż u dobrego fachowca klienci czekają nawet kilka miesięcy. Chciałam sprawdzić, co mówią ludzie zajmujący się na co dzień body paintingiem. Czy zauważają sygnały nieumiarkowania także w tej dziedzinie?
Brak umiaru jest jakby domeną młodych ludzi. Przynajmniej przy naszej pracy. My obserwujemy taką rzecz, że przychodzi klient stosunkowo młody, robi sobie jeden tatuaż, w zbyt szybkim czasie robi następny tatuaż. Robi następny, następny i nagle okazuje się, że jest jakby przyjacielem studia poprzez robienie większej ilości tatuażu.
Zaczęło się to u mnie od dziecka. Mieszkam w Gdańsku, chodziłem często z rodzicami na plażę. E, spotykało się tam wielu marynarzy, którzy mieli jakieś tam tatuaże. Wiadomo jak zrobione, że wyglądało to koszmarnie, ale zaczęło to mnie fascynować, zacząłem się tym interesować. E, zacząłem czytać artykuły o tym, książki o tatuażach plemiennych. Zrobiłem tego skorpiona, minęło może cztery pięć miesięcy, chciałem kolejny. To była naprawdę fascynacja od dziecka, chciałem mieć tego dużo, chciałem wyglądać inaczej. Do tego dochodzi, że tęsknisz za bólem, który jest w trakcie tatuowania.
Widzę, że, że osoby bardzo często próbują, próbują w ten sposób ukryć jakby swoje kompleksy i zwrócić na siebie uwagę w zupełnie inny sposób, który według mnie nie jest dobrym sposobem.
Ale każdy w czymś nie ma umiaru. Ja nie robię mm, krzywdy nikomu przez to, jak ja wyglądam. Nie jestem złodziejem, nie jestem bandytą. Jestem normalnym, zwykłym człowiekiem.
Jestem normalnym, zwykłym człowiekiem, mówi Marcin. Od dziecka marzył o tym, by nie być takim samym jak inni. Wybrał tatuaże. Jaką drogę wybierają inni marzyciele? Przejdźmy się do siłowni. Lubię ruch. Sport jest najlepszym sposobem na rozładowanie napięcia. Nic tak nie działa jak godzina solidnego wysiłku.
W takich miejscach jak to ludzie najczęściej twierdzą, że chcą zmienić niewiele. Tylko odrobinkę. To niewiele dobrze brzmi, pozytywnie motywuje i nie wzbudza podejrzeń. Zaraz to sprawdzę. Chcieliśmy zapytać, jak często pani tutaj przychodzi?
E, Staram się przychodzić codziennie.
Hmm? Ale na jak, jak długi czas? Na godzinę, dwie, trzy?
Od godziny do trzech godzin, nie krócej niż godzina.
Ja się staram trzy razy w tygodniu przychodzić, minimum dwa.
Co byś chciała tutaj osiągnąć?
Młodsza być nie mogę, ale mogę być <laughs> zgrabniejsza, <laughs> szczuplejsza.
Początkowo był to cel zrzucenia kilogramów. Przycho- zacząłem tu przychodzić, ważąc dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Później się zrobiło osiemdziesiąt dwa. Chciałem modelować swoją sylwetkę.
Czy postawiłaś sobie jakiś cel, do którego dążysz? Co byś tu chciała osiągnąć po tych ćwiczeniach?
Wrócić do formy, do dziewięciu kilo wstecz, ile ważyłam, ale myślę, że teraz to chciałabym tak schudnąć cztery kilo.
Kiedy jednak próbujemy zamknąć te cele w jakieś ramy liczbowe, okazuje się, że w naszej podświadomości pragniemy znacznie, znacznie więcej. Zobaczmy zatem, do czego dążą tak naprawdę nasi bywalcy siłowni. Jaka jest rozbieżność między tym, kim są dziś, a kim chcieliby być? Uczestnicy eksperymentu mają wybrać na przedstawionych obrazkach w pierwszej kolejności figurę, którą uważają, że mają obecnie. Potem poprosiłam, aby uczestnicy wybrali tę figurę, którą chcą uzyskać. U kobiet figura A oznacza najbardziej krągłą, zaś H najchudszą. Natomiast u mężczyzn figury ustawione są według masy mięśniowej. Jak można podsumować to zadanie? Po pierwsze, kobiety zawsze oceniają siebie bardzo surowo. Zazwyczaj widzą siebie grubszymi niż są w rzeczywistości. Po drugie, kobiety stawiają sobie bardzo odległe cele. Czy dowiedziałaś się czegoś o sobie po tym, co było przed chwilą?
Szczerze mówiąc, jestem mocno zaskoczona. Sądziłam, że chcę schudnąć tylko dwa trzy kilogramy, a postać, jaką widzę się teraz, a tym, kim chciałabym być, no widzę olbrzymią przepaść, także myślę, że czeka mnie co najmniej dziewięć kilogramów pracy nad sobą.
Mężczyźni oceniają siebie łagodniej. Zazwyczaj wybierali sylwetki, które rzeczywiście są bliskie ich obecnej budowie ciała. Jednocześnie są zaskoczeni tym, że kobiety chcą być tak szczupłe. Powiedz, co, co myślisz o tym, co zobaczyłeś przed chwilą?
E, Po pierwsze, jestem zdziwiony e, opiniami kobiet, które dążą do maksymalnego ekstremum, jeżeli chodzi o swój wygląd. Po drugie, jestem e, zdziwiony, że mężczyźni e, skierowali się bardziej rozsądkiem i takim pragmatyzmem niż marzeniami wybujałymi, takimi jakimi, jak mniemam, kierują się dane panie.
Myślę, że nie ma nic złego w zachwycie nad pięknym ciałem. I nic złego w tym, że chcemy upiększyć własne. Pod warunkiem, że sprawia nam to przyjemność i dbamy o własne zdrowie. Jeżeli jednak jest to warunkiem naszego poczucia wartości i szczęścia, to nagle zamiast być panami własnego ciała, stajemy się jego niewolnikami. Czy to jest naprawdę to, o co nam chodziło?
Pożądanie, gorączka, zmysły, gra, namiętność, adrenalina. Jednym słowem, seks. Leszek Kołakowski pisał, że choć od niejedzenia umieramy, zaś od braku seksu nie, to nie ma silniejszego popędu niż seks. Dodaje, że nasza kultura została wtrącona w obsesję seksu. Tutaj też coraz częściej nie zachowujemy umiaru. Dziś sto pięćdziesiąt milionów ludzi na co dzień korzysta z seksualnych gadżetów, które zastępują im realnego partnera. Łatwiej jest nam skupić się na przedmiotach niż na drugim człowieku. Woody Allen twierdzi, że różnica między seksem a miłością jest taka, że seks rozładowuje napięcie, a miłość ją wywołuje. Prawda jest taka, że dziś bardziej niż seksu boimy się miłości.
Ta granica między zdrowym seksem a seksuoholizmem jest bardzo trudna do wyznaczenia. Na tyle trudna, że nawet w klasyfikacjach chorobowych taka dysfunkcja, która opisywana jest jako nadmierny popęd seksualny, ogranicza się wyłącznie do nazwy. To znaczy nie ma żadnych kryteriów jej rozpoznania. I seksuolodzy przyjęli takie założenie, że rozpoznają tą dysfunkcję w sytuacji, kiedy seks, myślenie o seksie, zachowania seksualne, fantazje seksualne, zachowania autoerotyczne na tyle wpływają na codzienne funkcjonowanie jednostki, że inne zadania życiowe nie mogą być realizowane.
Na czym polegał ten twój seksoholizm? Co, co robiłeś?
Słuchaj, Henry Miller napisał, że jeżeli myślisz o tym, iż tramwaj służy do tego, by przemieścić się od jednej kobiety do drugiej kobiety, to to jest seksoholizm.
Co, co się działo? Mhm.
To znaczy wstajesz rano i myślisz o tym, myślisz, <laughs> Matko Święta, po prostu jesteśmy. Już jesteśmy i trzeba coś z tym zrobić i trzeba pojechać i...
Mhm. Czy jak to konkretnie wyglądało? Wstawałeś rano i myślałeś...
Słuchaj, wstawałem rano, po pierwsze wstawałem godzinę wcześniej niż zaczyna się moja praca i jechałem do kochanki.
No. Mhm.
Prosta sprawa.
Mhm.
Po czym wracałem znacznie później niż mógłbym, bo jeszcze odwiedzałem jeszcze jakąś dziewczynę.
Pacjenci, którzy skarżą się na nadmierny popęd seksualny, rzadko zgłaszają się sami. Zazwyczaj są wysyłani do seksuologów przez swoje partnerki, bo dotyczy ta dysfunkcja głównie mężczyzn. Partnerki, które są zdradzane, partnerki, które nie są w stanie zaspokoić popędu seksualnego swojego męża bądź, bądź partnera.
Tak.
To ile razy dziennie y, wypadałeś na takie y, spotkania?
Aha. Powiem tobie, to jest niesamowita historia, bo myśmy kiedyś taką tą historię obliczali, ale nie chcę. E, strasznie duże ilości. No na, y, powiedzmy sobie, y, rok tysiąc zbliżeń seksualnych, to jest dużo czy nie?
Dużo.
Znani są mi tacy pacjenci, którzy mogą odbywać kontakty seksualne z różnymi kobietami czternaście, dwadzieścia razy w ciągu jednego dnia. Przy czym są to często osoby, które mają normalne rodziny, mają żony, czasem dzieci. Jednocześnie w tym związku, czy w ramach tego związku nie są w stanie zrealizować swojego popędu, więc szukają partnerek poza, poza tym związkiem.
Wtedy byłem nieszczęśliwym człowiekiem, tak naprawdę.
Mhm.
I już nie mogłem tego znieść. Miałem kochankę kilka lat, nie mogłem tego znieść i do...
A co było takiego nie do zniesienia?
E, kłamstwo. Życie w kłamstwie.
Mhm.
Nie wolno żyć w kłamstwie.
Mhm.
Szczęśliwy człowiek nie może żyć w kłamstwie.
Mhm. Mhm. Musiałeś ciągle kłamać, tak?
Tak, tak.
Najbliższym.
I po prostu już nie mogłem tego wytrzymać i doprowadziłem do konfrontacji między moją żoną a kochanką.
Seksoholizm może brać się albo z jakichś deficytów na poziomie osobowości. On bardzo często występuje w osobowości narcystycznej, w takiej osobowości chwiejnej emocjonalnie, czyli u osób, które mają trudności w nawiązaniu związków opartych na prawdziwej więzi, ale również bardzo bardziej wymagających niż płytkie, powierzchowne kontakty seksualne.
Po czym zauważyć, że tracimy kontrolę właśnie nad tym obszarem, że, że stajemy się, jesteśmy albo gdzieś blisko jesteśmy tego przekroczenia granicy między tym seksem, który może być przyjemnością, a ten, który jest, staje się takim nałogiem. To jakie to są sygnały z twojego punktu widzenia?
Jeżeli ukochana tobie osoba powie tobie, za dużo jest tego, zastanów się.
Czyli takie sygnały z zewnątrz, od innych, tak?
Tak, tak. I trzeba je odbierać i trzeba się, e, trzeba na te sygnały odpowiadać.
Coś się dzieje, tak? Hmm? Czyli,
Samemu z tego nie wyjdziesz. Z drugą osobą absolutnie tak.
czyli najważniejsze jest słuchanie drugiej osoby, szczerość wzajemna i rozmawianie ze sobą.
Tak, moim zdaniem. Tak, tak, tak jest, tak jest, tak jest.
Czy ludzie, którzy nadmiernie rozmawiają przez telefon, siedzą godzinami w internecie, na siłowni, w salonach piękności, widać, że tracą trochę w tym wszystkim umiar. Czy oni w ogóle wiedzą, że grzeszą? Że to może być grzech, że to może być coś, co jest, yy, co jest złem,
Sam grzech stał się jakimś takim pojęciem znacznie ośmieszonym i, i, i nieomal trywialnym, bo powiedzmy archaicznym, ale czymś, co, co już nie wywołuje w człowieku jakichś takich głębszych emocji czy głębszego zastanowienia.
archaicznym?
No, bo co jest grzechem? Grzechem jest to, że chłopak się obejrzy za dziewczyną na ulicy i grzechem jest to, że ktoś kogoś zamordował.
Mhm.
Stąd, stąd jeśli ludzie się uskarżają, nawet w konfesjonale, na takie tego typu dolegliwości, to raczej szukają porady nie tyle religijnej, co natury psychologicznej, być może psychiatrycznej.
Mhm. <laughs> Nawet.
<laughs> W każdym bądź razie, nie, jeśli łączą to z grzechem, to jakoś na zasadzie, że Pan Bóg czegoś zabrania.
Mhm.
Natomiast, natomiast nie łączą tego słowa grzech z tym, że Pan Bóg coś człowiekowi proponuje. Lepiej jest tutaj poszukać przyczyn takiego stanu rzeczy. Mianowicie grzech nie siedzi w czynach, w takim, siakim czy owakim czynie, ale siedzi w człowieku, w naszej głowie, w naszej mentalności.
Mhm. Czyli to by oznaczało, że najpierw trzeba iść do psychologa, a potem do konfesjonału?
Nie, najpierw trzeba może, żeby i psycholog, i, i, i ksiądz pomógł temu człowiekowi, żeby on wszedł w sam siebie i zobaczył, co tak naprawdę w człowieku siedzi, co, jaka jest jego, jaka, jaki jest jego sposób myślenia o sobie samym, o ludziach, o świecie, o Bogu.
Mhm.
Więc taka, taka, takie przypatrywanie się sobie samemu może naraz doprowadzić do odkrycia, no, że człowiek postępuje po prostu głupio, bo to głupota jest korzeniem wszelkiego, wszelkiego zła na tym świecie.
Mhm. Co to w takim razie mają zrobić ludzie, którzy y, gdzieś tam zmierzają w stronę takiego nieumiarkowania, braku kontroli? Widzą, że coraz więcej, coraz więcej, coraz mniej mają wpływu na to, co robią. To gdyby, gdyby odnieść się do tego, to, co ojciec mówił, to y, możemy poczekać na taki moment, w którym okaże się, że już łapiemy się na tą jednostkę, w którą jesteśmy uzależnieni, umieszczą nas w jakiejś klinice, bądź y, udamy się właśnie do osoby wyspecjalizowanej, która nam pomoże. To jak możemy uniknąć tego? Jak możemy w trakcie tej drogi gdzieś tam złapać ten umiar, odzyskać kontrolę?
Trudna sprawa. Być może, że, że tu się sprawdza przysłowie, dopóki się nie potłucę, to się nie nauczę. <laughs> Więc być może, że jest tak, że dotąd, dopóki człowiek nie, nie padnie na twarz, to się nie dźwignie.
Mhm.
To się nie dźwignie.
Mhm.
Z tym, że w różnych okresach ludzkiego życia jest to różnie, bo jeśli się jest człowiekiem młodym, zakłada się rodzinę, dom, to najważniejsze będzie pieniądz i to jest sprawa oczywista.
Mhm. Ale to jest okej?
Tak, to jest w porządku, bo trzeba budować dom. Trzeba mieć gdzie mieszkać i trzeba za co mieć, kupić chleb. Z tym, że trzeba bardzo uważać, żeby się nie zapędzić, prawda? Żeby, żeby, żeby...
Ale się zapędzamy.
Zapędzamy się. Nie zawsze, nie wszędzie.
Gubimy proporcje.
Gubimy proporcje.
dziewięćdziesiąt procent w pracy, pieniądze, kredyty, dziesięć procent rodzina.
Tak, i później mamy dom, mamy dom, ale już nie mamy z kim mieszkać w tym domu.
Nie mamy.
Nie mamy.
Czy oprócz chciwości to nie jest właśnie nieumiarkowanie? Mhm.
Oczywiście, że tak. Jeśli przez nieumiarkowanie rozumie się takie pilnowanie tego, co najważniejsze.
Mhm.
Mianowicie, że, że ten dom ma czemuś służyć.
Mówi się, że takim ratunkiem dla nieumiarkowania jest wyrzeczenie. Takie słowo, które asceza, które jest dzisiaj mało popularne i właściwie też nie bardzo wiemy, jak w ogóle może wyglądać współczesna asceza.
Mianowicie na przykład to nieumiarkowanie.
W jedzeniu i w piciu na płaszczyźnie duchowej. Na przykład zdarza się, zwłaszcza moim koleżankom w moim wieku, czy, czy, czy moim kolegom po sześćdziesiątce, że dewocieją. Nie?
Aha.
I zaczynają, zaczynają pokładać wielką nadzieję w mnożeniu różnych nabożeństw. A więc biegają od kościoła do kościoła, im więcej mszy, im więcej różańców i im więcej różnych nabożeństw, tym się im wydaje, że są bardziej chrześcijanami, bardziej katolikami i tak dalej. A oni po prostu uprawiają, że tak powiem, to już mój termin, konsumpcję świętych obrzędów. I teraz odpowiadając na Pani pytanie, jeśli się czegoś wyrzekamy, to przede wszystkim tego, co nam nie pozwala na rozwój. Natomiast trzeba rozwijać w sobie właśnie te dobre cechy, to co się nazywa talentem, to co się nazywa miłością, co się nazywa przyjaźnią. Natomiast ascezę czasem się pojmuje bardzo karykaturalnie. Uważa się, że, że asceta no to ktoś zasuszony, wysuszony, zgorzkniały, ledwo się trzyma na nogach, tak, już prawie nie je, prawie nie śpi i tak dalej, no ale to by trzeba było takiego człowieka raczej leczyć.
Ledwo się trzyma na nogach. To może być taki grzech przeciwko sobie tak naprawdę.
Działanie przeciwko temu, czego, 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 czym Pan Bóg nas obdarzył i czego Pan Bóg od nas oczekuje. My mamy budować nową ziemię, a więc poszerzać w tym naszym świecie to wszystko, co jest jakoś ludzkie.